Edytora szablonu Storefront nie pomylisz z żadnym innym. Edytor wyglądu sklepu Shoper w technologii Storefront przeszedł wizualną metamorfozę. Jego dotychczasowa wersja była wizualną kopią edytora dla szablonów w poprzedniej technologii RWD, jednak wzbogaconą o nowe opcje, takie jak drzewiasta struktura strony, gotowe schematy sekcji czy opcja duplikowania komponentów. A więc oba narzędzia, mimo ogromnych różnic funkcjonalnych, prezentowały się niemal identycznie. No ale dzięki temu mogliśmy szybciej zaprezentować możliwości edytora w technologii Storefront, a jednocześnie mieliśmy dużo czasu na testy, doskonalenie jego obsługi oraz analizę oczekiwań właścicieli sklepów co do przyszłego jego rozwoju. Z kolei Tobie jako sprzedawcy miało to ułatwić proces przejścia z jednego edytora na drugi. Ale pora na zmiany. Nowy układ edytora gwarantuje komfortową pracę, niezależnie od tego, czy posługujesz się ekranem małego laptopa, czy panoramicznym monitorem. W prawym panelu bocznym otwierane będą teraz formularze edycji modułów, dzięki czemu nie będą już one zakrywać listy elementów widocznych w strukturze strony. Oba panele można w dowolnym momencie zwinąć, gdy nie są potrzebne. Dodatkowo funkcja zmiany skali widoku przestrzeni roboczej edytora, w którym edytujesz wygląd sklepu, pozwala na jeszcze lepsze dostosowanie podglądu edytowanej strony do rozdzielczości używanego ekranu. Pomaga to też w prostych akcjach, na przykład przy przenoszeniu całej sekcji z początku na sam koniec wyjątkowo długiej strony. Można także skorzystać z opcji automatycznego dopasowania podglądu, który działa niezależnie od rozdzielczości ekranu. Dzięki takiemu podziałowi przestrzeni roboczej zyskujesz stały podgląd uproszczonej struktury strony, co pozwala Ci na bieżącą kontrolę umiejscowienia nowo dodawanych modułów, a także możliwość płynnej i niezakłóconej pracy, ponieważ powrót do widoku struktury strony nie wymaga już zamykania formularza edycji. Dostęp do listy modułów umieściliśmy też na Waszą prośbę w bardziej widocznym miejscu. Takie rozwiązanie przyspiesza pracę w edytorze, ograniczając konieczność szukania, przewijania i klikania. Do górnej, również stale widocznej części edytora przenieśliśmy listę wyboru edytowanych stron. Rozwijasz i wybierasz, którą chcesz edytować. Co więcej, wszystkie jej poziomy są teraz widoczne jednocześnie. Aktualnie nowy wygląd edytora możesz włączyć, klikając w lewym górnym rogu edytora i wybierając opcję Włącz, wyłącz nowy wygląd SVE.
Zacznij pracę już dziś, dlatego że nowa wersja edytora wyglądu wkrótce zastąpi jego poprzednią wersję. Dlatego zachęcam do aktywnego z niej korzystania. To już wszystko w tym materiale wideo. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi nowościami, które dotyczą edytora wyglądu, a będzie ich sporo, a także z nowościami, które dotyczą ogólnie oprogramowania Shoper. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.